Czerwony kapturek! Borem, lasem przybiegłam tu sama, z lekarstwami przysyła mnie mama.
Jakiś dziwny masz głos.
Bo mam chrypkę.
Nie zdążyłam cię dojrzeć przez szybkę. Chodź do okna.
Nie, nie, nie mogę, bo biegnąc drogą zraniłam się w nogę. Ledwie stoję. Ach, wpuść, babciu miła.
No biedactwo, muszę otworzyć.
No i babcia drzwi otworzyła. Możecie sobie, moi drodzy, wyobrazić, co się wtedy działo. By opisać to słów jest za mało. Przerażenie zaciska człowiek gardło. Powiem krótko. Wilczysko się wdarło i ryknęło.
Aaaa! Mam chrapkę na babkę! Gdy w brzuchu burczy, dostaję kurczy! I wszystko dla twórcy!